Witajcie moi drodzy. Na wstępie chcę Wam serdecznie podziękować za wszystkie udostępnienia, lajki i subskrypcje dla mojego pierwszego filmu na tym kanale. Jestem Wam bardzo wdzięczny za każde wsparcie na początku mojej przygody z YouTube'em. Mam nadzieję, że nadal będziecie mi towarzyszyć w kolejnych filmach. A teraz przejdźmy już do obecnego dzisiejszego filmu. Jak niespodziewanie zostałem prezesem, czego dowiecie się na końcu, ponieważ cały ten początek będzie najważniejszy. Moim zainteresowaniem od dziecka był świat technologii i komputerów. Styczność z pierwszym komputerem miałem 27 lat temu. Od tego czasu zaczęła się moja przygoda w zdobywaniu wiedzy oraz z czasem doświadczenia w naprawach i ulepszeniach sprzętu. W większości nauczyłem się sam metodą prób i błędów. W wieku dwudziestu kilku lat chciałem znaleźć pracę, wymarzoną pracę, na tamten czas oczywiście, jako serwisant komputerowy. I tutaj pojawiła się pierwsza przeszkoda. Wymagane było doświadczenie, no wiadomo, czego się nie ma na początku, jeśli to jest pierwsza praca. No a druga sprawa to była taka, że jeśli te oferty o pracę były, to na takiej zasadzie, że kto będzie miał najlepsze CV i kto za jak najniższą stawkę podejmie ofertę pracy. Więc ja się nie zgodziłem na takie warunki i stwierdziłem, że no tak pracować nie chcę. Poszedłem więc do innej pracy i przez kilka lat pracowałem jako fotolaborant. Równocześnie z tym pójściem do innej pracy narodziło się takie marzenie, że fajnie by było mieć własną firmę i świadczyć ludziom usługi z zakresu informatyki oraz serwisu komputerowego, czyli to, co najbardziej mi się podobało i to co lubiłem robić, a przede wszystkim na takich warunkach, jak ja bym chciał to sobie stworzyć, żeby to wszystko działało. Jednocześnie z tym marzeniem <laughs> powstał też kolejny problem, a w zasadzie przeszkoda w postaci strachu. No, strach ten związany był z otworzeniem własnej działalności, no, ponieważ nigdy tego nie robiłem. No i ten właśnie strach skutecznie powstrzymywał mnie przed realizacją mojego marzenia aż przez 11 lat.
Mimo że poszedłem do innej pracy, to nadal nigdy nie zrezygnowałem z tego swojego marzenia. W międzyczasie, jak pracowałem jako fotolaborant, to w wolnym czasie naprawiałem dla znajomych sprzęty i wykonywałem takie drobne usługi. I z biegiem czasu, mimo tego strachu, o którym już wspomniałem, postanowiłem spróbować skorzystać z możliwości dofinansowania, jakiego oferował Urząd Pracy. No i oczywiście tutaj bez <laughs> też żadnego doświadczenia, no nie mogło być za pierwszym razem inaczej. Nie udało się dostać takiego dofinansowania. Za jakiś czas stwierdziłem, no co mi tam szkodzi, spróbuję raz jeszcze. No, za drugim razem niestety też się nie udało. No to stwierdziłem, że do trzech razy sztuka, spróbuję jeszcze raz. No i za tym trzecim razem było tak, że nie wiem, czy wiecie, bo żeby dostać to dofinansowanie, to trzeba być na zarejestrowanym urzędzie jako osoba bezrobotna. I tak już byłem w tym urzędzie zarejestrowany 10 miesięcy prawie, bo oni nie umieli mi powiedzieć, kiedy to dofinansowanie będzie. Co jakiś czas trzeba było się stawiać, żeby podpisywać takie dokumenty, no jak tam urząd co kilka miesięcy wystawiał. I stwierdziłem, idąc już tym ostatnim razem, że no dobra, no nie ma tego, już tyle tego dofinansowania, no to pewnie nic z tego nie będzie. I ostatnim razem, jak byłem podpisać dokumenty, już miałem powiedzieć, że dobra, pójdę do tej pracy, to pani zapytała się, czy jestem nadal zainteresowany tym dofinansowaniem. No ja powiedziałem, że no oczywiście tak, no bo przecież tyle czasu czekałem. I ona mi wtedy mówi, że pojawiła się taka możliwość i czy chcę. No oczywiście powiedziałem, że tak. I teraz ten moment to była taka naprawdę cienka linia, że gdybym wtedy powiedział nie lub ona by mi nie powiedziała, że jest ta możliwość, to dzisiaj mógłbym nie siedzieć tutaj przed wami i opowiadać tej historii, tylko no, wszystko potoczyłoby się inaczej, pewnie poszedłbym do tej pracy na etacie i nigdy nie doszedłbym w tej całej drodze za tym swoim marzeniem tutaj, choćby dokładnie tu przed tą kamerę, gdzie siedzę i się teraz dzielę tą swoją historią. I No i za trzecim razem udało się dostać to dofinansowanie, także no powiedzenie się sprawdziło <laughs> do 3 razy sztuka. Wszystko fajnie, dofinansowanie dostałem, ale co dalej? Miałem tylko swój skill, czyli tą taką umiejętność naprawy tych sprzętów, wykonywania tych usług informatycznych, ale zupełnie nic nie wiedziałem na temat prowadzenia biznesu i własnej firmy. Teraz no <laughs> nie wiedziałem, co dalej robić. Wiedziałem, że w takiej sytuacji za długo to nie podziałam na rynku. Ba, nawet nie wiedziałem, jak przeżyję ten pierwszy rok, który jest wymagany, na który jest udzielone dofinansowanie, że musisz przez rok utrzymać swoją działalność, żeby później, powiedzmy, tego dofinansowania, tych środków urząd nie nakazał Ci zwrócić. Zrobiłem wtedy coś, czego sam po sobie nigdy bym się nie spodziewał. Zacząłem się uczyć i zdobywać wiedzę na temat prowadzenia biznesu. Zacząłem czytać też książki. Tak. Ja, który powiedział sobie kiedyś, że jak kończyłem edukację, że nigdy w życiu nie wezmę do ręki żadnej książki, zacząłem się ponownie uczyć. I jednak sytuacja zmusiła mnie do tego, żebym zmienił swoje myślenie i podejście do nauki. Dzięki przeżyciu takiego doświadczenia dzisiaj mogę Wam powiedzieć, że to była najlepsza decyzja w moim życiu, jaką podjąłem. Nie ma nic potężniejszego niż inwestycja w wiedzę i w siebie. Zwraca się po tysiąckroć względem tego, co na nią wydajemy. A wiele osób, które decydowały się na dofinansowanie, działało na takiej zasadzie, że oni chcieli dostać te pieniądze, jakoś ten rok, że tak powiem, się przemęczyć i potem, wiadomo, te rzeczy jakieś, które się zakupiło, to sprzedawali i mieli tam jakiś zysk z tego na chwilę. No, mój plan zupełnie wyglądał inaczej. Nie chciałem w ten sposób robić, jak wszyscy, bo ja chciałem, żeby ta firma trwała jak najdłużej. I właśnie dzięki temu, że zacząłem się uczyć, to bez problemu przetrwałem pierwszy rok swojej działalności. Mało tego, jeszcze pierwszy rok się nie skończył, a ja wiedziałem, że kolejnym ruchem będzie zamknięcie jednoosobowej działalności, a następnie otworzenie spółki i kontynuowanie do dzisiaj obecnej firmy w tej formie.
Zakładając spółkę, a wtedy też jeszcze tego nie wiedziałem, nawet nigdy bym sobie nie pomyślał, ani mi się nie śniło, że będę prezesem. Taka sytuacja zaskoczyła mnie nagle, gdyż otwierając spółkę, zostaje się prezesem tej spółki. Czułem się z tą sytuacją dość dziwnie, ale z biegiem czasu, no bo wiadomo, było to coś nowego, a z biegiem czasu szybko się przyzwyczaiłem do nowej roli, którą bardzo polubiłem. A dlaczego zamknąłem jednoosobową działalność i tak szybko przeskoczyłem na spółkę, mimo że jeszcze w jednoosobowej działalności miałem, powiedzmy, niższe te składki ZUS-y i to wszystko, to zostawię już na całkiem inny film. Od czasu otrzymania dofinansowania w 2019 roku, no minęło już, jak łatwo policzyć, 5 lat. Firma cały czas działa, ma się dobrze. Jest to firma o nazwie Let's Start Damian Damek, mobilny serwis komputerowy i usługi informatyczne i w tym zakresie świadczę każdego dnia usługi i pomoc dla klientów, osób, które się do mnie zgłaszają o pomoc w takich tematach. I tak w dużym skrócie wygląda moja historia. Jak widzicie, podążanie za własnym marzeniem może doprowadzić nas tam, gdzie nawet by się nam nigdzie nie śniło. Nigdy tej drogi nie doświadczymy, nie zobaczymy, dopóki nie będziemy nią konsekwentnie podążać. Jakie jeszcze niespodzianki kryje w sobie podążanie za marzeniem? Na pewno podzielę się tym z Wami w innych filmach, ponieważ temat jest bardzo szeroki. Chcę tutaj powiedzieć każdemu, kto ma od dawna swoje marzenie i jeszcze go nie zrealizował, żeby postanowił zmienić swoje życie i jednak podążać za tym swoim marzeniem. Bo być może dzisiaj tkwisz w pracy, którą niekoniecznie lubisz, a mógłbyś robić zupełnie coś innego, coś, co jest Twoją pasją i naprawdę to kochasz. Mówię Ci to z doświadczenia, bo byłem w takiej sytuacji i wiem, że realne jest, aby to zmienić. Jeśli chcemy, to nic nas nie powstrzyma przed realizacją takiego marzenia. Jedyne, kto nas powstrzymuje, no to my jesteśmy sami tą osobą, która nas powstrzymuje.
Pamiętaj, że masz tylko jedno życie i powtórek więcej nie będzie niestety. Czy chcesz na starość tak popatrzeć w lustro na siebie i powiedzieć sobie, ale ja to życie spartoliłem, że nie poszedłem za tym swoim marzeniem, a teraz jest już po prostu za późno i nie zrealizuję tego swojego marzenia. Więc kończyć to życie z taką myślą, no nie chciałbym, dlatego postanowiłem to zmienić, zrobić co się da i tak samo polecam to zrobić też Tobie, bo możesz. Powiesz może, że nie wiem jak. No to proste. Trzeba się zacząć uczyć i wszystko, czego kiedyś nie umieliśmy, było trudne, a potem stało się łatwe. Tak samo jak z jazdą samochodem, kiedyś się nie umiało, potem stało się to automatyczne. I tak samo z każdą inną rzeczą się dzieje, że nie wiemy jak, nie potrafimy, ale no to jest kwestia tego, że wszystkiego możemy się nauczyć. Naprawdę wszystkiego. Trzeba się uczyć od tych, którzy byli w tej sytuacji, zrobili to i no, czasem wystarczy zapytać, nie? A dużo takiej wiedzy leży też w sklepach na półkach. Wystarczy po nią sięgnąć i to za wiedza ludzi z całego życia za parę złotych dosłownie. Także możliwości są i wcale nie trzeba jakoś dużo, nie wiem, środków na to, bardziej chęci trzeba więcej do tego, żeby to swoje życie zmienić. Widzisz, dla mnie taką rzeczą, której nigdy nie robiłem, no to jest nagrywanie choćby tych filmów na YouTube'a. Też to jest drugi film, można powiedzieć, że no na pewno nie umiem jeszcze dokładnie i tego robić, tego wszystkiego. Też się uczę, ale mam taką chęć, chcę i po prostu realizuję takie, powiedzmy, marzenie czy swój cel, żeby pomóc też Tobie, żebyś zobaczył, że to nie jest, że rzeczy są możliwe, nie? Co wymyślisz, to możesz zrobić. Ja stwierdziłem, że chcę nagrywać YouTube'a, chcę się dzielić wiedzą, ponieważ mam jej dużo wartościowej, więc czemu się nie podzielić, nie? Także Choćby weź przykład ze mnie. <laughs> Nie potrafię, ale robię, nie? Bo chciałem, chcę. Jeśli film Wam się podobał, będzie mi bardzo miło, jak zostawicie łapkę w górę, zasubskrybujecie kanał i udostępnicie film. Macie również realny wpływ na rozwój tego kanału, bo gdy uzbiera się 100 pierwszych subskrypcji, filmy otrzymają o wiele lepszą, nową jakość dźwięku. Dzięki temu kolejne treści z pewnością będzie się Wam przyjemniej oglądało. Dziękuję. <laughs> Dziękuję każdemu, kto wytrwał do końca filmu. Trzymajcie się zdrowo, pozdrawiam, cześć!